Siemano widzowie, jestem Nasix, dzisiaj gram w Minecraft Bed Wars. No i ogólnie nie wiem, co będziemy robić dzisiaj, ale spróbuję się jakby nie nubić. Nie obiecuję, od razu mówię, nie wychodźcie z tego filmu, bo spróbuję spocić się bardzo mocno, tak. Spróbuję się spocić, dokładnie. No to raczej nie wyjdzie. No ale okej. Okej. No dobra. To zaczynamy rundkę. Dobra. Od razu to tak. Kupujemy wełnę i za-, zabudowujemy, zabudowywujemy łóżko. Łóżko. A dobra, trzymaj. O kurde, ale spoceniec, co za styp spocony, kurde. Spocuch do nas przyszedł, co jest grane. To ja może sobie zbieram to i sobie kupię miecz. Od razu mieczor wjeżdża. Kurde, co to tak wybucha? Gdzie to? No, dobra. Dobra, nie, niebiescy nie mają B. A, dobra, T N T Jumpa zrobili. No to nie, to tak beze mnie. No chłopaki, tak beze mnie T N T Jumpa. Byście się wstydzili w sumie. Byście się tak wstydzili, że, że szok. No, byście się mega wstydzili. Czekaj, ja idę i yy, zrobić T N T Jumpa. Okay. Tak, żeby mi wyszedł ten T N T Jump. Się podbuduję trochę. Na shifcie, żeby oczywiście nie spaść. I myk. No, co jest? Był water zrobiony. To było widać, że był water. Kurde. Coxcraft. Co się tu odwaliło? E, dobra. Dajemy do yellowów. Żółtych. Open, open, open! Kurde. Nie, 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 nie. No patrz to, no. Co za spocuchy jedne. Ale spoceńcy. To się nazywa spocenie kropka p l. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz, dobra. Jak to się mówi, do trzech razy sztuka, ale nieważne, bo, bo to jest dopiero drugi, druga mapka, znaczy ten, kurde, mówić nie potrafię, no przepraszam widzowie. Okej, no to tak. Ta mapa ogólnie jest e, dobra. E, w sumie fajna jest ta mapa, podoba mi się i można na tej mapie ogólnie spróbuję coś, coś takiego jednak, kurde, co to jest, to wygląda strasznie dziwnie.
E, czekaj, jakiś lag był. E, ja spróbuję schować łóżko. Jakby, że łóżka nie będzie widać. Ludzie będą mieć takiego mega mindfucka. Próbuję coś takiego zrobić. Lina i w to. Nie no, w sumie nie robię tego po co. W sumie za dużo będzie marno. Kurwa, ty debilu jeden. Jezus, co za debil! Nie no, nie, nienawidzę takich ludzi. Wyzywam ich. Wyzywam, wyzywam ich. Wyzywam, wyzywam takich ludzi. Jezus, nie no, nie mogę. Po prostu nie wytrzymam, widzowie, przepraszam was. Ale nie, zobaczcie, co, co te ludzie tutaj na tym Cookscrafcie. Okej, okay, odwrócona literka T, dobrze. To ja tą literkę T trochę dokształcę, żeby taka większejsza, większa była w sumie. No, zobaczcie, jaka piękna literka T. No, obrócona jest bardzo piękna. No, okej. Nie wiem, co oni mają w tych mózgach, albo może w ogóle nie mają tych mózgów, ale dobra. Nie, nie hejtuję. Nie hejtuję tych ludzi. O matko, a co tu się stało z tą literką T? Ona jaki, jakichś tych dostała. Cytryny jakieś czy coś. Nie wiem, co to dostała ta literka T. Okej, dobra, speed bridge szybki, na diaksy. Pyk, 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 pyk. Dobra, teraz nie spaść jak totalny lamus. I będzie dobrze. Okej, jeden diaks, dobra, poczekamy. Te cztery sekundy, trzy, dwa, jeden, o kurde, ten... Ty, czerwony w ogóle w bazie nie ma, no co za debile totalni. Zamiast być w bazie i pilnować swojego beda, no to nie, oni, oni sobie na, na środek pójdą, jakie... O, czekaj. A myślałem, że w ogóle przeciwnik idzie, a to teammate, Boże, co jest ze mną nie tak. Przewrażliwiłem, pienie to już jest. Okej, dobra. dwanaście, okej, jest. Wełenka, szybka, okej, dobra. I tam na diaksy jest do budowania, jest, dobra. Więc możemy polecieć tutaj na diaksy, co ja mówię, iść na diaksy. Jak polecieć, jak... Nie no, mam skrzydło, patrzcie to. Skrzydła są! Są skrzydła. Nawet pelerynka jest. O, piękne. Piękny widok. Piękny widok. Normalnie marzenie każdego gracza. Mieć taką pelerynę i w ogóle.
Okej. No dawaj tego diamenta. Okej. Okay. Co można kupić? A, dobra, ja wiem co kupię. Pułapkę kupię. O kurde. Aha. Nie no, pułapki tu się nie opyla kupować. Patrzcie, co oni robią. Nie no, dobra. E, nie kupię tej pułapki. Co oni zrobili tutaj? Okej. Okay. Widzę, widzę, że prezydent da, do, dał dofinansowanie na wełnę. Okej, dziękuję. Polecam. Polecam. Dofinansowanie kropka p l. Dobra. Okej, idziemy sobie na... Jesteśmy w sumie na midzie, co ja mówię. Jezu. Yy, dobra. Dobra, Minecraft klepa. Aha, dobra. Dobra, udało mi się. Yy, żyję, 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 dobra. Żyję, żyję. Uciekam, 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 uciekam. Jest! Udało mi się go zabić. Co jest grane ze mną? Dobra, gdzie jest? Dobra, idę do bazy. Po co oni tą wodę wylali? Boże, co za typy. Ja może wezmę, kurde, to wezmę to dofinansowanie. Bo dofinansowanie było robione. W ogóle ta literka T, co, co się z nią odwaliło. Dobra, nieważne. Lecimy na diaksy. Okej. Co tu by odwalić takiego? E, w sumie nic. E, proste. Diaksy. Zgadnąć? Tyle? Dobra, czerwony tam jest. E, nie, nie idę do niego, ponieważ e, to je, nie jest uzbrojenie raczej. No to nie jest uzbrojenie w ogóle. Każdy by mnie... O kurde, green, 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 green. Green, green! Green idzie. Dobra, dobra, dobra. Dobrze, że to tutaj jest budynek. Co ja robię, to ja... To się w głowie nie mieści, co ja robię. Co ja odwalam na tej gierce. Właśnie, prot. Kolejny wlatuje. Prot, dwójeczka. Myślę, że tak. Czemu nie? Jak za darmo to kupuję. Nie, w sumie nie jest za darmo. Ale dobra, co tam. E, nikt nie widział tego. To jest jak za darmo. Prot, dwójeczka. No git jest. Git majonez i w ogóle. Majonez polski. W ogóle polecam. Nie no, żartuję. Jakie polecenie majonezu, lepszy ketchup. Nie wiem, w sumie nie wiem, czy lepszy ketchup, ale niech będzie. Dobra, we-, wezmę sobie cyk, cyk. I kupię sobie miecz.
Wszystko pochowam, ładnie, pięknie. Tu. O, właśnie, polecę na diaksy i zgarnę diaksy zielonych, które są wy-, wyeliminowani. No okej, ile diaksów będzie? Trzy. No, e, mogło być lepiej. No, nie powiem, że nie. Ale mogło być lepiej w sumie. Kurde, czemu wokół nie... Dobra, nieważne. E, czekajcie, tu nic nie ma. Tu sobie odłożę, pyk, pyk.
Pardon me, why don't you come over here?
O kurde! Pym, pym, pym.
I need to ask you something quickly, my dear.
Jest, dobra. Jest, okej.
Why do you always settle for something less?
Le-, lepszy set i lepszy mieczyk. No. To się nazywa pro player.
You know that, baby, you deserving the best.
No, ja pro player normalnie.
Yeah, yeah.
Yy, nieprawda, że tamta runda przegrana, nikt tego nie widział, nikt nie słyszał. I w ogóle miło, miło, bardzo miło. Czekaj, co jeszcze został? Jeden czerwony yy, i żółci zostali, okej. Okay. Mogło być gorzej. No, tak, tak, dokładnie tak. Yy, dobra, jeszcze jeden diament, kurde no. Kurde. Kurde felek. No jak? <laughs> Okej, dobra, pyk, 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 pyk. Okej, dobra. Na emeraldy ja nie chcę grać, bo nie, granie na emeraldy, nooby gram na emeraldy w sumie, bo może nie, kto wie.
Just some other girl. There's no one like you anywhere in the world. You have a strength like nothing I've ever seen.
Okej. Chłop ma pelerynkę, ale nie jest takim prosem, jak mi się wydawało.
You're like a woman ripped right out of my dreams.
Chłop i chyba ma firebola.
Yeah, yeah. Go take a look up in the mirror.
O kurde, łuk ma typ.
You gotta see a little clearer. Who's that woman looking right back?
Nie, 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 nie! Kurde no! Było blisko, było blisko. Dwa hity już by zdedał. Co? Jezu, ale ja muszę mieć totalnego niefarta. No, że, że to jest szok normalnie. Nikt w Polsce chyba takiego niefarta nie ma. No w ogóle na świecie nawet nikt takiego niefarta nie ma, ale dobra. Nie rozumiem tego, jak można mieć takiego niefarta. No cóż, takie życie. Życie jak w Polsce, a nie w Madrycie, bo w Madrycie lepsze. Ale dobra. Niestety, mówi się, że niestety, niestety. Co tam? Dobra. Szybkie kopanie się przyda, na P V P lepsze trochę. Okej, dobra. Jeszcze raz na środek pójdę. Błagam, czerwony, daj mi się <laughs> zabić, proszę cię, chłopie. Bo ja chcę mieć w końcu ten trzydziesty poziom. Który mam poziom? Dobra, tego nie widać, który jest poziom.
Tu ktoś jest? Nie ma nikogo, nie widzę nikogo. Tam jest red. O kurde, red to chce trap stawiać, co? Ty red? Nie. Red sobie wy-, wyrównuje drogę w ogóle, co jest z nim? Ty śmietniku walony. Gdzieś walony ku... No pyra. E, dobra, po prostu ma le-, lepszy ekwipunek. Tak, dokładnie tak. Dobra, tu piszę T N T jeszcze. Walnę T N T jumpa gdzieś, nie wiem w sumie gdzie, ale niech będzie. Okej, polećmy, czekaj, żółty. Żółci mają wyro. A ile jest żółtych? Trzech. To, ej, w sumie czekaj. Nas jest trzech, czy jeden zginął? Nie no, nas też jest trzech. Dobra, jest wyrównane. Ten w ogóle jaki ping ma. czterysta trzydzieści dwa. O kurde, nie, dobra, lag mój. Nie no, dlaczego Minecrafta mi zlagowało? Kurde no. O nie no. Serio. To jest nagrane. Minecrafta ścięło normalnie. Ścięło. Całe życie ścięło normalnie. Dobra, pyk, pyk, pyk. T N T. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Bo wtedy mi ten T N T jump nie wyszedł, bo yy, wiadomo dlaczego. No już nie będę się chwalić, dlaczego mi nie wyszedł T N T jump. No po prostu jestem noobem najgorszym w Bedwarsie, jestem na, największym na całym świecie noobem. Dobra, yy, okej, dobra, zielony coś tam, totalny dzban. Yy, dobra, błagam, nie laguj mi w Minecrafcie, bo tutaj yy, spadki F P S-ów są me-, mega duże. Nie no, w sumie spadków nie ma. A nie, dobra, jednak są. Dobra, cofam. Mm, co by tu kupić? Yy, pole regeneracyjne. Uważamy, że jest spoko. O, właśnie ten idzie na niewidce, błagam. Bła-, błagam Coxcraft, co wyście odwalili w tym momencie? Coxcraft, y, ty jesteś totalnie popsuty. Weźcie to naprawcie. Czemu Invis nie działa jak powinien? Boże ty mój. Co się stało wam w tym momencie? Może pójdę żelazo złożyć czy coś. Czy zostawić dla przyszłości? Nie no. Yy, zostawiać dla przyszłości nie zostanę, bo yy, ta przyszłość potem wykorzyst-, to wykorzystywuje yy, źle te żelazo, te tutaj. No w ogóle ile staków mam? Raz, dwa, trzy, pięć. Pięć staków, pięć pół staka żelaza. Co jest grane?
O, dobra, czekaj. No dobra. Tu pyk, pyk. I w ogóle. Dobra, autodestrukcja będzie, dobra, czekamy na autodestrukcję może. I od razu chyba będzie win. E, chyba że znowu dednę jak totalny dzban, ale to już e, nie wiadomo tego. O dobra, czerwony tu se... E, kurde, jednak nie. W ogóle on ma... Łuk ma, więc nie za dobrze. Tak powiem. Brzydko, nie za dobrze. Kurde, wypchnij go. Nie no, co jest? Nie no, trafił. Ja pierdzielę moje D P I. Mój aim totalnie zero przecinek zero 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 jeden procent. Taki mam aim. Straszny po prostu. Nie, nie ma co gadać o tak, takim aimie moim. Bo to już jest przytłaczające normalnie. Przytłaczające dla każdego. Wstyd. Wstyd. Wstyd dla mnie. Okej, ten idzie tu, ten zaraz skoczy pewnie. Nie, dobra. O, tak, skacze. No, czekaj, gdzie on jest? Dobra, tam jest. Dobra, ja go może zepchnę czy coś. No właśnie, czekaj, walił M E. Jest! dwa M E! dwa M E, dobra. E, autodestrukcja. E, nie wiem, czy pić Invisa, czy dwie potki na jumpa. Chyba ten, poczekam do autodestrukcji, potem kupię dwie potki na jumpa. To powinien być e, dobry e, plan. Chyba że teraz dednę jak totalny dzban. Błagam nie. Błagam nie dedaj jak totalny dzban. Okej, dziękuję bardzo. Coxcraft, jesteś dzisiaj dla mnie przemiły. Chyba że ostatnie rundy. No to wiadomo, nie jesteś bardzo miły, Coxcrafcie. Popraw się, proszę. No nie, czekaj, czekaj, nie chcę brać tego miecza, bo też mam swój jakby. Okej, dobra. Autodestrukcja za minutę. Za półtorej minuty nawet. E, ja pozbieram może diaksy i kupię kolejnego prota, to jest trójka, okej. Trójka powinna jakby... Nie no, powinna starczyć, ale ja chyba jednak wolę do prot czwórki poczekać. No, bo prot czwórka jest lepsza, bo wtedy nie da się w sumie zginąć, jak totalny wiadomo kto. Nie będę wypomin-, wy-, wypominać yy, z siebie, jak, że jakim jestem noobem, dzbanem i w ogóle, bo to wszyscy wiedzą, cała Polska. E, dobra, idziemy do zielonych, pozbieramy sobie, e, gen-, wezmę sobie generator. Kurde, co ja mówię, pozbieram generator. No też może można pozbierać. Nie, nie. Aha, dobra, lag. Faktyczny lag, okej.
Lag kropka P L X D. Dobra, czekaj, idę. Lecimy. Okej, dobra. Co tu zieloni odwalili tutaj? Nie, o kurde. Darmowy emerald, dziękuję Coxcraft. Ty super. Darmowe M. Dzięki. Dzięki. Ja sobie może do Ender Chesta schowam. Okej, dobra, autodestrukcja. Okej. Trzymamy. Dobra, osiem diaksów. Co można za osiem diaksów kupić? Wait, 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 wait. Um, kurde, to jest tylko, że szesnaście diaksów. Bo patrzyłem, tu są jakieś diaksy, nie ma. Eee, kurde, przypał lekki. Mm, dobra, szybkość, skok. No, no wiadomo, że skok sto procent. I w sumie jeszcze kupię pyk, e, żelazny mieczor. I tak, szybkie, szy-, szybkie wełna, kurde, co ja mówię? Jakie uzbrojenie, jak tutaj jest moje uzbrojenie? To jest jeden, dobra, nie stać mnie. Okej, dobra, w sumie stać mnie. Ale dobra, nie marnuję żelaza. Bo wiadomo, żelazo się nie przyda. Nie, no, oczywiście, że się nie przyda. E, dobra, okej, idziemy. Gdzie idziemy? No w sumie nie wiem. Pójdę sobie tutaj, tu, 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 tu. I zobaczymy, co tutaj jest ciekawego. Okej, dziękuję. Dwa diamenciki. W sensie emeraldziki. Boże, mi się myli ciągle. Nie wierzę. Za dzban ze mnie. E, dobra, okej. Pójdę sobie, czekaj. Nie no, kurde, czekaj. Wait, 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 wait. Chodź sobie tu, żeby nie dostać obrażeń jakiś. Okej, dobra. E, okej. E, w sumie to ja sobie kupię złote jabłka. Kilka tam złotych jabłek. E, kilka, czyli spróbuję tak, jak mi się uda. E, nie sądzę, nie sądzę, żeby mi się udało. Dobra. Tak. Diaks mieczyk. E, Kajbistika, Kajbistik, tak. Kajbistik. E, to gdzie jest ten Kajbistik? E, wait, tu jest koły Kajbistik. pięć złota. Okej. Dobra, kurde, zamieniło mi. No to damy na dziewiątkę. Okej, dobra, powinno być nieźle. I tutaj damy mega dużo złotych jabłek. Okej. No, czternaście, no nie jest dobrze, nie jest źle, może być. Mogło być gorzej, oczywiście, że mogło. Ale tak nie jest. O, i w ogóle. I kropka. O.
Dobra, deathmatch będzie. No tak, ja mam wystarczająco, jakby wystarczająco. Okej, dobra, idziemy na środek i zbieramy jeszcze sobie troszeczkę tych emeraldów. No może jakiś tutaj zbrojkę czy coś, seta w ogóle. O kurde, dobra. E, dwóch nas zostało z teamu, ja i Kafelek, jeden, dwa, pięć. No to tak, dwie, kurde ile, o kurde, kurde, shit. O, chuj ci w dupę, śmietniku jeden. O tak, dobra. Dobrze, dobrze. Okej. Udało się. Udało się. Nie powiem, że S. No nie powiem. No bo nie było całe, całkiem łatwo, bo on tyle killów. No dobra, mam jedną eliminację. Dobra. Mogę się pochwalić. Mogę się pochwalić. Jedna eliminacja. Sześć zabójstw, zero <laughs> zniszczonych łóżek. No macie. No mam się czym chwalić. No, prawda, prawda. Oczywiście, że prawda. Jeszcze, o, jeszcze jeden. Jeszcze jeden M. Jeszcze jeden M. I szybko, szybko teraz. Szybko leć, szybko. Bo zaraz ten będzie. Kurde, szybko, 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 szybko. Szybko leć, leć. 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 Dobra, kurde, zdążę. Powinien, powinienem zdążyć, dobra. Pyk. E, szybko, szybko. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. E, inne. Pyk, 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 pyk. Dobra, szybko uciekamy, spieprzamy, spieprzamy stąd. Szybko. Szybko. Szybko, ucieczka, szybko, szybko. Dobra. O nie, kurde, debil. Ty, to się nie zmniejsza? Nie no, zmniejsza się, widać. Dobra, lepiej na refie biegać niż bez. No, wtedy mam większe szanse na przeżycie. No właśnie, gdzie są te dwoje panów żółtych? Przydałoby się wiedzieć, gdzie oni poszli. Nie no, mi się wydaje, że oni są. Naprawdę? Fortnite'a się bawisz? Nie no, nie mogę. Fortnite'a się chłop bawi, tak będzie musiał, że... E, daleko to jest? E, no... E, całkiem, całkiem. Ej, gość... Nie no, tylko ten został, prawda? No dobra, no właśnie. E, ten sobie... Kurde, ten się bawi w Fortnite'a, no co jest z typem? Dobra, czekam na, na finala. Kurde, nie wiem, czy mi się będzie chciało czekać. Tu, tu takie szybkie te zrobię. Że jak zeskoczy, to, to będzie przewaga dla mnie. Coś. Nie wiem. Może możliwe. Możliwe, że tak. Nie wiem. Nie no, w sumie ja tam nie idę. Nie chcę e, iść na szybką śmierć tam do niego, jak... O, dobra, G G.
No i ten. No i ogólnie brawo. Brawo ja. Kurde, znowu nie mam trzydziestego poziomu. Nie udało mi się wbić. No okej, no. Dobra, widzowie, jeśli chcecie więcej takich odcineczków luźnych z Bedwarsów albo coś, to napiszcie w komentarzu. Ja oczywiście zaserduszkuję. Nie wiem, czy wszystkie zaserduszkuję, ale spróbuję wszystkie zaserduszkować, nie obiecuję. Ja i co byście chcieli następnego, na przykład Bed Wars, ale coś tam, nie, nie wiadomo co, to napiszcie w komentarzu w sumie. To postaram się to zdziałać, zrobić. Skrzydła, no. I w ogóle pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Pozdrawiam i w ogóle, no. No do, do widzenia.